Witam 16 lutego 2025. Czasami najtrudniej zobaczyć to, co mamy przed samymi oczyma. <clears throat> I tak też, jak słucham komentarzy <clears throat> na temat tego, co Trump robi, to nie mogę się oprzeć zdziwieniu, że komentatorzy nie potrafią nazwać rzeczy po imieniu, że delikatnie rzecz ujmując, Trump jest człowiekiem Putina. No, dyplomatom i politykom nie wypada może mówić takich rzeczy, ale komentatorzy mogliby sobie pozwolić na <clears throat> otwartość. I teraz, żeby to trochę lepiej unaocznić, chciałbym pokazać parę zdjęć, które to obrazują w dosyć dobrym stopniu. Otóż to jest zdjęcie, które zostało zrobione po spotkaniu pomiędzy Putinem i Trumpem w Helsinkach, <clears throat> kiedy przez 2 godziny rozmawiali. I w tym spotkaniu brał udział Putin, Trump i rosyjski tłumacz, nikt inny ze strony amerykańskiej. I oczywiście Trump nie powiedział na temat tego, co było zawartością tego spotkania. No jeżeli patrzymy na to zdjęcie i nie rozumiemy tego, co się dzieje, no to <clears throat> naprawdę nie wiem. Putin posiada na Trumpa <clears throat> bardzo mocny kompromat, wynikający prawdopodobnie z tego, że organizacje Trumpa zajmowały się praniem brudnych pieniędzy rosyjskich oligarchów i w związku z tym Trump jest do dyspozycji Putina. I tu trzeba to spojrzeć tej prawdzie w oczy, że Trump właśnie jest marionetką Putina i będzie robić to, czego Putin się od niego będzie domagał. I tutaj Europa ma do wyboru albo położyć uszy po sobie i się poddać dyktatowi Trumpa i Putina <clears throat> i patrzeć na to, jak rozmowy między nimi się odbywają ponad głowami europejskich przywódców, albo też stanąć na wysokości zadania. Bo to, jakie będzie nastawienie Trumpa do Europy, to zostało dosyć dobrze pokazane przez przemówienie wiceprezydenta Vance'a, które było aroganckie, złowrogie, no i miejscami niedorzeczne.
Jak na przykład Vance stwierdził, że jak Stany Zjednoczone mogły wytrzymać parę lat tego, co robiła Greta Thunberg, to Europa może wytrzymać parę lat działalności Elona Muska. No z tym, że Greta nie próbowała wpłynąć na wybory polityczne w innych krajach, czy w Ameryce, natomiast Elon Musk otwarcie domaga się, żeby w Wielkiej Brytanii obalono legalnie wybrany rząd, <clears throat> czy też bierze udział w wyborach niemieckich w sposób bezpośredni, więc jest różnica. No ale cóż. Tak więc to pokazuje, że jakie ma Trump nastawienie właśnie do Europy. I tutaj trzeba właśnie spojrzeć prawdzie w oczy i się przygotować na to, co nastąpi. Bo no, tu jest, prawda, moja przepowiednia, oczywiście. Mogę być w błędzie, ale tak jak się sprawy zapowiadają, to wygląda na to, że Trump doprowadzi do rozejmu między Ukrainą i Rosją i zostaną wstrzymane działania bojowe. <clears throat> Bo Trump uzależni zgodę Ukrainy na to znaczy uzależni dalszą pomoc finansową amerykańską od zgody Ukrainy na przerwanie ognia. Natomiast Rosja zostanie wynagrodzona za przerwanie ognia zniesieniem sankcji amerykańskich. Wobec czego elektronika i inne rzeczy, które są Rosji potrzebne, popłyną szerokim strumieniem. <clears throat> Także Rosja będzie w stanie odbudować swój potencjał militarny w ciągu najbliższych paru lat. Być może jakaś firma amerykańska ubezpieczy rosyjskie tankowce, w związku z czym Rosja będzie mogła dosyć swobodnie handlować ropą. A za parę miesięcy Trump oświadczy, że Ukraina się nie wywiązuje z zobowiązań i w związku z tym zatrzyma pomoc finansową dla Ukrainy. A jeśli nie wystąpi w międzyczasie z NATO, no to zachowa się tak, że jego członkostwo Stanów Zjednoczonych w NATO <clears throat> będzie mało istotne.
Artykuł 5 nie będzie miał już specjalnego znaczenia. No i jeśli Rosja na przykład zaanektuje przemyk suwalski albo będzie się tego domagać, no to Trump powie, że no cóż, widocznie jest to konieczne dla interesów rosyjskich, no i cóż, trzeba te interesy uwzględnić. Tak więc na razie Trump wprowadził na europejskie salony morderczego dyktatora. Odbył z nim miłą rozmowę, traktuje go jako, prawda, przyjaznego partnera. No i to jest dopiero początek tego, co nas będzie czekać. Jakieś promyki nadziei. <clears throat> No cóż, w Ameryce działania Trumpa napotykają na rosnący opór i to nie bardzo wiadomo, jak to się dalej będzie toczyć. No a w swojej gorliwości do rozwalenia amerykańskiego systemu <clears throat> ludzie Trumpa potykają się o własne nogi, także tam zaczyna panować coraz większy chaos. No ale o tym trochę więcej następnym razem. Do usłyszenia.